Historia księdza pedofila. W 2006 roku skazano księdza za pedofilię. Sprawa była dosyć prosta. Młody chłopak powiedział, że ksiądz molestował go na plebanii. Wszystko potwierdziła jego matka. Dosyć szybko został skazany, trafił do więzienia, wyrzucono go z kapłaństwa i po kilku latach chłopak, jak trochę dorósł, zgłosił się sam na policję i powiedział, że musi w końcu powiedzieć, jak było naprawdę. I wtedy zeznał, że ksiądz wspierał rodzinę finansowo przez jakiś czas, ale jak się zorientował, że matka wydaje te pieniądze na alkohol, to powiedział, że więcej tego nie będzie robił. I wtedy matka go zaszantażowała: jeżeli tak zrobisz, to ja cię zniszczę. I potem słowa dotrzymała. Zmusiła syna, żeby oskarżył księdza. Ksiądz wyszedł z więzienia, został uniewinniony, ale mało kto o tym usłyszał. Niedawno mój kumpel ksiądz egzaminował młodzież przed egzaminem bierzmowania. No i wymyślił tak, że spotkania będą indywidualnie w salce katechetycznej. No i weszła dziewczyna, która totalnie nic nie umiała, więc on jej mówi: no słuchaj, bierzmowania nie będzie, bo nic nie wiesz, w ogóle wszystko olewałaś. A ona mu odpowiedziała: jeżeli ksiądz mnie nie przepuści, to wyjdę stąd i powiem, że składał mi ksiądz niemoralne propozycje. Komu uwierzą? Niedawno znów mnie nazwano pedofilem, bo akurat przechodziłem koło ziomeczków w habicie, którzy sobie siedzieli na ławeczce. Dlatego, drodzy, za każdym razem, jak słyszę o jakiejś pedofilii, to bardzo jestem tym wstrząśnięty, ale mega mi też zależy na tym, żeby sprawdzono, jaka jest prawda. Jestem za tym, żeby każde dziecko było chronione, żeby każdy sprawca był ukarany, żeby były wypłacane odszkodowania i robione było wszystko, żeby tą sprawę do końca wyjaśnić, ale jestem bardzo ostrożny, dopóki ostatecznie nie okaże się, kto naprawdę zawinił. Zwłaszcza jeżeli chodzi o osoby, które już nie żyją. I tak w przypadku świętego Jana Pawła II, no są rzeczy, których totalnie nie rozumiem. No dlaczego te sprawy wychodzą dopiero teraz? Dlaczego jakoś wcześniej nikt tego nie wyjaśnił, kiedy Jan Paweł II jeszcze żył, kiedy mógł się do tego wszystkiego odnieść, kiedy mógł to wszystko może jeszcze jakoś wyjaśnić.
Dlatego teraz tak bardzo mocno gdzieś tam apeluję o to, żeby się z tym wszystkim jednak bardzo, bardzo, bardzo zmierzyć na spokojnie. Chociaż sam przyznaję, trochę mnie tam emocje poniosły. Nagrałem takiego TikToka, że tak stoję i nawalam. No i miałem taki napis, że ja w walce z fałszywymi oskarżeniami świętego Jana Pawła II. No i tam po komentarzach zobaczyłem, że trochę osób się oburzyło. O, że ksiądz tak wymachuje rękoma, także jak ktoś gdzieś się w ten sposób poczuł urażony, to oczywiście bardzo przepraszam. Oczywiście nie mam zamiaru walczyć z ludźmi, po prostu chcę walczyć o prawdę, zwłaszcza w przypadku świętego Jana Pawła II, bo jak już nieraz mówiłem, ja naprawdę nie wierzę, że Bóg dopuściłby do kanonizacji człowieka, który by w sposób świadomy krył pedofilów. Po prostu w to nie wierzę. Ale też ufam bardzo mocno, że Pan Bóg wyprowadzi z tego coś dobrego. I tak jak w niedzielnej Ewangelii było o tym, że właśnie Bóg uzdrawiając niewidomego, właśnie robił to po to, aby się na nim objawiły sprawy Boże. Tak samo wierzę, że z tego może też zrobi się coś Bożego, co na przykład, no może będą jakieś procedury, które będą chroniły dzieciaki jeszcze bardziej. Może uda się zrobić coś, żeby te wszystkie ofiary dużo szybciej doczekiwały się sprawiedliwości. Może w końcu ktoś wszystko otwarcie powie i wszyscy winni zostaną w końcu odnalezieni. Ale też wierzę, że może Kościół w końcu zrobi wszystko, żeby być trochę mniej kojarzony z polityką, bo to są takie dla mnie no, bardzo zawsze trudne pytania do odpowiedzenia. No, dlaczego ten film o Janie Pawle pojawił się przed wyborami? Dlaczego Sekielscy, którzy ukazywali prawdziwy dramat pokrzywdzonych dzieci, też wypuszczali swoje filmy przed wyborami? Jakoś w tym wszystkim bardzo się boję, że ktoś tam to wszystko po prostu łączy niestety też z jakimiś tam celami politycznymi i że Kościół jest po prostu wciągany w walkę polityczną, czy to z jednej, czy to z drugiej strony. Uważam, że to jest absolutnie złe i straszne i mam nadzieję, że to też może w końcu da się jakoś odciąć. Jak? Nie wiem, to już muszą robić osoby mądrzejsze ode mnie, ale to jest taka moja mała nadzieja. Drodzy, to tyle ode mnie i na końcu jeszcze raz bądźmy ostrożni z ocenianiem świętego Jana Pawła II. Ja podkreślę jeszcze raz, jestem przekonany, że to wszystko, co się dzieje, trzeba wyjaśnić, ale że finał tego będzie jeden. Okaże się, że Jan Paweł II w tym wszystkim, co robił, naprawdę starał się jak najlepiej. Być może faktycznie popełniał jakieś błędy, ale na pewno nie wynikało to z jego złej woli, czy też po prostu z chęci ukrywania jakichś sprawców. Ja w to naprawdę wierzę.
Dzięki wielkie wszystkim wspierającym, wszystkim, którzy gdzieś tam czymkolwiek pomagają i bardzo serdecznie zapraszam teraz w ten weekend na charytatywne turnieje siatkówki, gdzie wpisowym są paczki dla ubogich rodzin z Polski i Ukrainy. Gramy w Piastowie 25 marca w sobotę, w Warszawie 26 marca. Gdyby ktoś chciał zagrać, to zachęcam. Szczegóły i zapisy na stronce nablokach.pl. A teraz posłuchajcie jeszcze Kingi. Do zobaczenia wkrótce. Szczęść Boże.
Chwalony Jezus Chrystus. Ja nazywam się Kinga i chciałabym powiedzieć Wam troszeczkę odnośnie Ewangelii z zeszłej niedzieli. Dla mnie jest to bardzo ważna Ewangelia, ponieważ opowiada ona o uzdrowieniu niewidomego. I właśnie to uzdrowienie, na ten moment uzdrowienia chciałabym zwrócić Waszą uwagę, więc teraz przeczytam fragment z tej Ewangelii. To powiedziawszy, splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego. I rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloam, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. I właśnie zobaczcie, jak bardzo niezwykłe jest to, że to posłanie dla mnie osobiście w tym fragmencie, w tej Ewangelii jest czymś niezwykle ważnym, że właśnie Bóg chce nas uzdrawiać, chce zabierać z nas te różne ograniczenia albo właśnie przeobracać je w coś na większą chwałę swoją. I chce nas właśnie posyłać z tym wszystkim, co mamy, z tym wszystkim, jacy jesteśmy, bo dzięki temu objawia się Jego chwała w nas. Że nie musimy być właśnie jacyś idealni i tak dalej, tylko że Bóg po prostu nie powołuje uzdolnionych, lecz uzdalnia powołanych. To jest takie zdanie, które gdzieś zawsze mi towarzyszy i myślę, że właśnie w tej Ewangelii również ono jakoś tak pięknie wybrzmiewa, że Bóg chce obdarzać nas swoją miłością, że chce obmywać nasze oczy, chce je uzdrawiać, chce, żebyśmy widzieli świat Jego oczami, oczami pełnymi miłości, oczami pełnymi dobroci, żeby ten świat naprawdę dzięki temu stawał się piękniejszy, żebyśmy my dzięki łasce i współpracy z Nim czynili ten świat piękniejszym i takim go też widzieli. Więc tego Wam życzę, żebyście właśnie w swoim życiu patrzyli na świat oczami Boga, żebyśmy stawali się Jemu bliżsi, żebyśmy dawali się uzdrowić. Usłyszeli również ten głos posłania i poszli, posłuchali tego, co Bóg nam poleca. Tego Wam życzę i dobrego wieczoru, dobrego dnia i niech Bóg Was błogosławi. Cześć!